Aj. Tam jest życie kolejne. Mamy granata. Trzeba granatem w niego. Oko ma tu, nieźle. Jakbym wiedział, że ma oko, to bym szybciej skakał. Wow, parowanie jest. Nie ten guzik, ale udało się. Nie ten guzik, wciąż. Kurde, nie, żeby nie zginął. Teraz się uleczymy. Leczymy, o jest. I mamy granata, yeah. Yeah, teraz mu pokażemy z granatem. Mamy hukowy jeszcze na dodatek. Udało się ładnie, może nie będziemy mieć takiego dużego problemu. Teraz tak o, leczonko. I od razu granat. Tam. Dobra, leczonko. Trochę za mocno. Dobra, coś się skręcił dziwnie. To już koniec? Nie, to za proste by było. Jeszcze będzie skorpionem. Skorpionem albo no, pająkiem. Mrówką! No, tak. No. Ładuj to. Ach, dobra, rozumiem. Dobra, czyli mamy tylko jeden sposób. Dobra, jeden sposób. Teraz będzie rzucał. Trzeba w niego tak ładować. Kurde. Jeszcze raz, leczonko. I mamy leczonko, walczymy o wszystko.
Dobra. Kurde. Ja nie wiem, co on robi. Dobra, mam nadzieję, że to już koniec. Jejku. Nie mam ochoty z nim walczyć na razie. Strasznie niewygodnie. Dobra. Ciężko się zbiega. Ale gra jest ogólnie spoko, tylko długo gramy. Długo gramy, dlatego. Dobra, szybko. Nie ma amunicji prawie. Trzy kulki. Nie mam amunicji już. Coś tam było trzeba zrobić. Nie mamy amunicji. Dziwne, dziwne. Czekaj, kupimy więcej amunicji albo czegoś. Dobrze, cieszymy się. Albo tak. Haufen? Dobra, tutaj Haufen pewnie trafiamy. Mamy tutaj tego, mamy Klausa. Nie, nie mamy nic. Nie mamy. Nie mamy nic. Że latarki. No nic, dobra, spróbujemy jeszcze raz. Będę celniej strzelał do niego i tam będzie ciężko. Tu mamy trochę amunicji więcej. Więcej. Mamy Krauta. Zbudujmy sobie już tutaj z Krauta. Teraz jeszcze będę bardziej uważał na to, czy on rzuca czymś, czy nie. Mogłem sprzedać tą amunicję jeszcze, byłoby łatwiej. Dobra. Tutaj już możemy sobie przewinąć.
Kestrel.
Dobra.
Nie ten guzik, który to jest zero? Muszę zobaczyć, który jest ten, bo inne. Kurczę, teraz nie miałem takiego farta. Jeszcze raz. Muszę w ogóle, chyba nie mam... Dokładnie, jakbym miał jeszcze podładowaną broń, a nie podładowałem broń. Dobra. Dobra, zaraz się rozpędza w nas. Dobra. Szybko! Ketsa? Nie znam tego słowa. Trochę jak tchórz. Brzmi, ale nie musi. Dobra, ładnie jest. I co on teraz zrobi? Teraz sobie spada i on będzie teraz skakał tam po górce. My mamy amunicję, wszystko, więc jesteśmy w dobrej pozycji. Dobra, tutaj też nie musimy tego oglądać. Ale jesteśmy w takim czasie na dole teraz. Dobra, nie rzuca tymi. Dobra, ładujemy. Tutaj trzeba ładować. Wow, farcik. A i nie to guzik. Nie mamy. Dobra, wiem, który to guzik. Dobra, ładnie. Dobra. Szybko! Szybko! Jeszcze raz on będzie jeszcze miał jedną moc, czy nie? Jeszcze ma moc. Dobra, szybko do góry, do góry, do góry. Do góry. I co? Raz, dwa, a idź. Ach, ładnie.
Dobra, to rzuca już totalnie dziwnie rzuca, nie? Dobra, ładnie. Ale fajnie dostał ostatni, jeszcze raz. Czy już ginie? Dobra, zginął, udało się. Dobrze, dobrze, zginął. Uch. Oko mu jeszcze wypadło. A tak, bo on ten... Jakiś inne oko miał. Uuu, trochę dużo. No to dokładnie powietrza więcej dać. Więcej powietrza wpuścić. <laughs> Dobra, udało się. Oczko. Co mam zrobić? Teraz tutaj wyskoczyć. Dobra, wyskakujemy. Uff. <laughs> Kann geschehen.